Otwieram 24. sesję Rady Powiatu w Ostródzie szóstej kadencji. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 22 radnych, co stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować prawomocne uchwały Rada Powiatu. Witam serdecznie radnych Rady Powiatu, pracowników starostwa oraz przybyłych gości. Szanowni Państwo, realizując obowiązek prawny wynikający z rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych, tzw. RODO oraz ustawy o samorządzie powiatowym, informuję, że obrady Rady Powiatu są rejestrowane za pomocą urządzeń rejestrujących i nagrywających obraz i dźwięk i są transmitowane w internecie. Szczegółowe informacje dotyczące przetwarzania Państwa danych osobowych ze względu na uczestnictwo w nagrywanych i transmitowanych posiedzeniach Rady Powiatu zostały zawarte w klauzuli informacyjnej umieszczonej na drzwiach wejściowych do sali posiedzeń. Na sekretarza obrad powołuję w dniu dzisiejszym pana Waldemara Błaszkiewicza. Czy są uwagi do porządku obrad? Nie widzę, więc pierwszym punktem porządku obrad jest przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Czy macie Państwo uwagi do protokołu z 23. sesji Rady Powiatu z dnia 18 października 2021 roku? Nie widzę. W takim układzie przechodzimy do głosowania. Proszę Państwa radnych o głosowanie za pomocą pilotów.
Proszę głosować.
Kto jest za, kto jest przeciw, kto wstrzymał się? Stwierdzam, że protokół został przyjęty przez Radę 22 głosami jednogłośnie. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Ostródzkiego na lata 2021-2035. Temat omawiany był na wszystkich komisjach o tematyce przedsesyjnej. Proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii w tej sprawie. Dziękuję. Dziękuję.
Komisja Rolnictwa opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Porządku Publicznego i Zdrowia również opinia pozytywna.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym temacie. Nie widzę, zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu?
Proszę głosować.
Za? Kto wstrzymał się? Kto jest przeciw? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 22 głosami.
Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu na rok 2021. Temat omawiany był na wszystkich komisjach o tematyce przedsesyjnej. Bardzo proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii w tej sprawie.
Komisja Budżetu i Gospodarki, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Oświaty, Kultury i Sportu, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Porządku Publicznego i Zdrowia również opinia pozytywna.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym temacie. Nie widzę. Zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu?
Proszę głosować.
Kto jest przeciw? Mamy. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie udzielenia bonifikaty od ceny sprzedaży gruntu zbywanego w drodze bezprzetargowej na poprawę warunków zagospodarowania nieruchomości przyległych wykorzystywanych na cele mieszkaniowe. Przepraszam, to ja. Tak, przepraszam, razem skleiły mi się. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie określenia zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej, na realizację których w 2021 roku przeznacza się środki Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Tak. Temat był omawiany na wszystkich komisjach o tematyce przedsesyjnej. Proszę o przedstawienie opinii w tej sprawie.
Komisja Budżetu i Gospodarki, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Oświaty, Kultury i Sportu, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Porządku Publicznego i Zdrowia również opinia pozytywna.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym temacie. Nie widzę, zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu?
Proszę głosować.
Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta 22 głosami jednogłośnie. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie udzielenia bonifikaty od ceny sprzedaży gruntu zbywanego w drodze bezprzetargowej na poprawę warunków zagospodarowania nieruchomości przyległych wykorzystywanych na cele mieszkaniowe. Temat omawiany był na komisjach o tematyce przedsesyjnych. Bardzo proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii w tej sprawie.
Komisja Budżetu i Gospodarki, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Oświaty, Kultury i Sportu, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Porządku Publicznego i Zdrowia również opinia pozytywna.
Dziękuję i otwieram dyskusję w tym temacie. Nie widzę, zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu?
Proszę głosować.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Morąg. Temat omawiany był na wszystkich komisjach o tematyce przedsesyjnej. Proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii w tej sprawie.
Komisja Budżetu i Gospodarki opinia pozytywna.
Dziękuję. Dziękuję.
Komisja Rolnictwa opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Porządku Publicznego i Zdrowia również opinia pozytywna.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym temacie. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, takie pytanie z tym, że no może tutaj bardziej do radnych z Morąga bym chciał skierować, może będziecie Państwo wiedzieli, bo w piątek jak mieliśmy komisję, pracowaliśmy nad projektem tej uchwały, to z tego co się dowiedziałem, była też w tym czasie sesja samorządu miejskiego Morąga, która również miała, że tak powiem, przekazać jakby drugą część pomocy. Czy to głosowanie się odbyło i czy ktoś wie jakim ten, tak?
Tak, to głosowanie się odbyło i jest uchwała pozytywna.
Dobrze.
Oczywiście połowę tej kwoty przygotowuje samorząd Morąga.
Super, dziękuję bardzo.
Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy w takim układzie do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu?
Proszę głosować.
Kto jest przeciw? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 22 głosami za. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia zadania polegającego na zimowym utrzymaniu. No teraz 8-9, już teraz pilnuję. <laughs> Przyjęcia zadania polegającego na zimowym utrzymaniu odcinków dróg powiatowych przebiegających w poprzek dróg krajowych S7 i drogi krajowej 16. Temat omawiany był na wszystkich komisjach o tematyce przedsesyjnej. Bardzo proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii.
Komisja Budżetu i Gospodarki opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Środków i Sportu opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Porządku Publicznego i Zdrowia również opinia pozytywna.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym temacie. Nie widzę. <clears throat> Zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu?
Proszę głosować.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 22 głosami za. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych na terenie powiatu ostródzkiego, których właścicielem lub zarządzającym jest powiat ostródzki oraz warunków i zasad korzystania z tych przystanków. Temat omawiany był na komisjach o tematyce przedsesyjnej. Proszę przewodniczących o przedstawienie opinii w tej sprawie.
Komisja Budżetu i Gospodarki, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Oświaty, Kultury i Sportu, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Porządku Publicznego i Zdrowia, opinia pozytywna.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym temacie. Nie widzę. Zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu?
Proszę głosować.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 22 głosami za. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie rocznego programu współpracy powiatu ostródzkiego z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na rok 2022. Temat omawiany był na wszystkich komisjach o tematyce przedsesyjnej. Proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii w tej sprawie.
Komisja Budżetu i Gospodarki, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Oświaty, Kultury i Sportu, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Porządku Publicznego i Zdrowia, opinia pozytywna.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym temacie. Nie widzę. Zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu?
Proszę głosować.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 22 głosami za. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie utworzenia Powiatowej Biblioteki Publicznej w Ostródzie i nadania jej statutu. Temat omawiany był na wszystkich komisjach o tematyce przedsesyjnej. Bardzo proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii w tej sprawie.
Komisja Budżetu i Gospodarki, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Oświaty, Kultury i Sportu, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Porządku Publicznego i Zdrowia, opinia pozytywna.
Dziękuję. I otwieram dyskusję w tym temacie. Nie widzę. Przechodzimy w takim układzie do głosowania.
Proszę głosować.
Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję i stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie.
Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie wynagrodzenia starosty ostródzkiego. Temat omawiany był na wszystkich komisjach o tematyce przedsesyjnej. Bardzo proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii w tej sprawie. Dziękuję. Dziękuję.
Komisja Rolnictwa opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Edukacji Publicznego i Zdrowia opinia pozytywna.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym temacie. Nie widzę. Zamykam dyskusję i proszę Państwa o głosowanie za podjęciem uchwały w brzmieniu drugiej wersji projektu ze zmienionym uzasadnieniem.
Proszę głosować.
Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Daniel.
Okej. W takim układzie mamy uchwała 21. Proszę? Tak, bo wtedy.
Koniec głosowania.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta 18 głosami za, przy 2 głosach sprzeciwu. Jedna osoba wstrzymała się i jedna osoba nie uczestniczyła. Następnym punktem porządku obrad jest sprawozdanie z działalności Zarządu Powiatu między sesjami i z realizacji uchwał Rady. Czy są pytania do sprawozdania? Przepraszam. Nie widzę. Kolejnym punktem porządku obrad są interpelacje, zapytania i wnioski radnych. Bardzo proszę, pan radny Struk.
Krótko będzie, także tam ktoś jak Jezus krzyczy, to nie ma co Pana Boga nadaremno wzywać. Nie będę dzisiaj przeciągał, nie będę tu raczej w takich sprawach pozytywnych. Chciałbym poinformować Radę, bo pewnie co do niektórych już dotarło, co do niektórych zaraz dotrze. Nasz kolega Zbigniew Zabłocki został wyróżniony przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej orderem, Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski za wybitne zasługi w działalności społecznej i charytatywnej Na rzecz osób potrzebujących pomocy. Kolega Zbigniew, nie wiem czy wiecie, ale no, czyni bardzo dużą działalność taką społeczną i w Caritasie, i w Banku Żywności dosyć mocno się udziela i za to został po prostu przez tę organizację wyróżniony i pan prezydent nadał panu Zbigniewowi, panu radnemu takie odznaczenie. Myślę, że to jest jedno z najwyższych odznaczeń w kraju. Myślę, że to jest no, duży zaszczyt nie tylko dla niego, ale też dla nas jako kolegów z Rady i mam nadzieję, że państwo się przychylą. Ja chociaż drobnymi jakimiś kwiatami chciałbym Zbyszkowi podziękować. Także jeżeli pozwolicie, to chyba pan starosta chce
Ostatnim punktem porządku
Jeszcze tylko dwie rzeczy. <laughs> Mówiłem, że długo nie będzie. Chodzi o taką dwie sprawy. Jedna jest, złożę interpelację w sprawie tej drogi, o której wspominałem na Gubitach. Pan starosta chyba zna tą sprawę, bo sołtys się w marcu zwracał do pana starosty i będę chciał, żeby tam udzielić jakieś informacje typu, czy tam jakaś dokumentacja jest, czy pan starosta rozmawiał z panem burmistrzem w zakresie tej drogi, jakie są szanse na powodzenie, czy stara się powiat gdzieś te środki zdobyć, bo no problem jest taki, że ta droga jest dosyć w kiepskim stanie, niestety jest powiatówką i trzeba jakoś z tego wybrnąć. Tym bardziej, że ta miejscowość robi się coraz bardziej turystyczna i coraz więcej ludzi tam zagląda, więc no jeżeli by była taka możliwość, żeby to wpisać w najbliższym czasie do jakiegoś doprowadzenia tej drogi do stanu użyteczności, to byłoby dosyć dobrze. Natomiast jeszcze jedną taką rzecz, zwrócił się jeden z mieszkańców powiatu ostródzkiego do mnie z taką propozycją wydawnictwa o powiecie ostródzkim. Powiat ostródzki od A do Z. Tam pan starosta chyba też trochę zna tą sprawę. Myślę, że warto by było się przychylić, bo widziałem propozycję, jak to ma wyglądać. To dosyć fajny materiał by się szykował do wydania i myślę, że warto by było porozmawiać o zasadach finansowania tego. No, ten wydawca, ten autor tej książki mówił, że to jest kwestia 20 tysięcy. Dzisiaj radni na komisji rewizyjnej mówią, że jednak te środki będą troszkę większe, że chodzi tam o prawa autorskie i inne rzeczy, więc no, ale dobrze by było pomyśleć o czymś takim, żebyśmy mieli taki periodyk na naszym terenie wydanym przez nas i to by była też świetna pamiątka gdzieś, gdzie jak pan starosta jeździ, czy radni, żeby wręczyć takie wydawnictwo, a nie mamy po prostu w własnym zakresie. Ja zostawię te dwie rzeczy dla pani przewodniczącej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś chciałby? Bardzo proszę, pan radny Zabłocki.
Na początku chciałbym podziękować dla pana Darka Struga, radnego powiatu, za złożone życzenia dla państwa i za kwiaty. Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Starosto, chciałbym złożyć interpelację z gminy Miłakowo w sprawie remontu drogi powiatowej numer 1162N. Tu otrzymałem od pana starosty w zeszłym roku pismo 8 grudnia w sprawie tej drogi, że nie było możliwości w tym roku 2021 ująć w budżecie, ale zwracam się z prośbą i składam taką interpelację, żeby w przyszłym roku, jeżeli to możliwe, tym bardziej, że ta droga, już ja kiedyś tu zabierałem w tej sprawie głos, dla Miłakowian jest najbliższa w dojeździe do drogi numer 7 w kierunku Pasłęka, bo w gminie Gotkowo jest droga zrobiona, Pasłęk też i prosilibyśmy bardzo, jeżeli to możliwe, ująć to. Jeszcze mam pytanie, zabierałem w tej sprawie głos, ale akurat mieszkańcy się pytają o te działki tak zwane nad jeziorem, bo pan starosta odpowiedział nam, że że jest wycena robiona czy coś takiego i chciałbym wiedzieć, jak ta sytuacja wygląda. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, proszę pan starosta.
Przede wszystkim bardzo dziękuję za to podejście do uchwały, która zmienia w jakiś sposób wynagrodzenie starosty. Bardzo dziękuję. Jeżeli chodzi o pytania pana radnego, to ostatnio przeprowadziliśmy przetarg na pozostałe działki, które są w kompleksie tym przy drodze powiatowej. Wystawiliśmy na przetarg kilka działek za stosunkowo niedużą kwotę, bo kwota była od 30 kilku tysięcy do 50, więc w dzisiejszych czasach wydaje się, że ta wycena była dość atrakcyjna. Niestety nie było żadnego zainteresowania w Miłakowie tymi działkami, więc myślę, że troszkę trzeba poczekać z wystawieniem tych pozostałych działek, o których Pan mówi, bo na razie jest to ziemia rolna i w tej chwili jak gdyby przetarg, który mógłby być możliwy, To jest trochę ograniczony, bo tylko dla rolników. Doszedł VAT, więc w tej chwili ta wycena opiewa na prawie 400 tysięcy za tą całą działkę. Trzeba się zastanowić po prostu, czy sprzedajemy w całości, czy dzielimy na działki mniejsze i wtedy sprzedajemy oddzielnie. Ale myślę, że wiosną wrócimy do tematu, bo jak widać rynek w Miłakowie nie jest taki chłonny, jak nam się by wydawało. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę, pan radny Błaszkiewicz.
Wysoka Rado, Panie Starosto, ja mam taką, dostałem interwencję w sprawie przejścia dla pieszych między Kątnem a Starymi Jabłonkami. Oczywiście to jest droga państwowa i ja napisałem list do Krajowej Dyrekcji Dróg i Mostów i ta droga będzie realizowana w 2024 roku, bo tam chodzi o te przejście między, żeby bezpiecznie ludzie, bo tam są dwa przystanki, z jednej strony Kątna, a drugiej strony Starych Jabłonek i ludzie nie mogą bezpiecznie przejść na drugą stronę. I uzyskałem zapewnienie, że to będzie zbudowane w 2024 roku. Dostałem odpowiedź z Generalnej Dyrekcji Dróg. I czy pan starosta by wsparł mnie, żeby to było zrobione po prostu wcześniej, na przykład za rok czy za dwa? Czy pan starosta by wsparł naszą inwestycję, żeby wsparł nasze, moje działania, żeby ta inwestycja powstała wcześniej?
Oczywiście, że tak, bo każde działanie poprawiające bezpieczeństwo na terenie naszego powiatu, czy to nasza droga, czy to droga krajowa, jest bardzo ważnym. Tylko nie wiem, czy ja mam takie możliwości. Myślę, że Państwo macie większe, więc zachęcam do działania, a my na pewno wszystko zrobimy, żeby to przejście mogło być zbudowane.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś, ktoś chciałby coś jeszcze zabrać głos? Szanowni Państwo, informuję, że został wyczerpany porządek obrad dzisiejszej sesji. Zamykam 24. sesję Rady Powiatu w Ostródzie szóstej kadencji. Dziękuję bardzo.